No ja jak zwykle o transkulturowości, bo
Chwileczkę, chwileczkę, cicho.
Absolutna cisza na sali.
no może nie, ale tak to dziwi. Na przykład, gdybyśmy byli w Ameryce, jaką melodię byśmy w tej chwili śpiewali? No oczywiście świętej pamięci Whitney Houston śpiewałaby I will always love you. To się śpiewa na wszystkich psich pogrzebach w Ameryce. A u nas zupełnie co innego. Jakie różnice kulturowe? W Polsce, jak ja powiem sejp, czyli pies od tyłu, no nic pies od tyłu nie znaczy, albo coś bardzo brzydkiego. Ale po angielsku, jak ja powiem pies od tyłu, dog to jest God. Proszę Państwa, zmierzch bogów w tej chwili następuje. Pies odchodzi, prawda? Jest o co płakać. Może i przy Whitney Houston. A więc w różnych kulturach te rzeczy są różnie odbierane. Ja już mówiłem o różnych takich historiach i ciągle frapuje, w jaki sposób różne kultury wykorzystują pewne rzeczy, żeby lepiej żyć. Żeby byli lepsi, sprawniejsi. Eskimosi żyją w małych wioskach, między sobą, prawda? Matka z synem, wuj z siostrzenicą, kuzyn z kuzynką. No straszne kazirodztwo. Co oni wobec tego robią, żeby jednak nie było tego z przodu? Przychodzi tutaj biały odkrywca. Wszystkie dziewczyny stoją przed nim otworem. Właśnie dlatego, żeby zwiększyć różnorodność. Zwyczaj oferowania żon gościom u nas się tego nie ma, a tam jest. Troszkę kłopotliwy, ponieważ Eskimoski, żeby miały piękne włosy, myją je głównie moczem, no a jak to wygląda, no czasami w tramwaju się zobaczy zaniedbane sobie. Ja akurat nie jestem znowu po takim szoku transkulturowym, bo przyjechałem tutaj z Olkusza, gdzie mówiłem o zaletach pornografii w Uniwersytecie Trzeciego Wieku. I tłum siedział cichuteńko. Ja wyskakiwałem z portek, robiłem co mogłem, pokazywałem, jak tu mózg się rozwija u pań i u panów, jak oglądają pornografię. Cisza. Jak radziłem wspólnie oglądać jakieś... Cisza. Jak pokazywałem, jak u pań pornografia normalnie wszystko w mózgu pobudza, z wyjątkiem jednego miejsca, które hamuje, a to, co hamuje, są ośrodki wstydu dziewiczego, które zresztą znikają z wiekiem i wtedy już starsze panie, o czym wiemy badając przy pomocy rezonansu magnetycznego przepływ krwi przez szypułę korzeni łechtaczki, po prostu Jest pani postmenopauzalny znacznie. No i tak, no i po prostu człowiek się starał, starał, ale w końcu coś jedno ich tknęło, mianowicie jak powiedziałem, że jesteśmy trochę podobni do małp, ponieważ my jesteśmy gotowi zapłacić za pornografię. I okazuje się, że szympans też. Jeżeli szympans dostaje ciasteczka, które albo może schrupać, albo wrzucić do maszyny i wtedy maszyna mu pokaże małpi tyłek. To szympans wrzuca do maszyny jedne za drugim, za trzecim i ogląda te małpie dupska, prawda, które nas nie rajcują, ale szympansa na pewno tak. No, a żeby teraz skończyć z tą transkulturowością, to chciałem pokazać, my jesteśmy tak uwarunkowani naszymi środowiskami. Jak mówimy na przykład religia, to myślimy o chrześcijaństwie, o czymś takim i tu straszne rzeczy się dzieją. Ja chciałem Państwa przenieść teraz do ziemi alternatywnej. Przechodzimy do drugiego świata, w którym po prostu tak się wszystko było podobnie jak u nas, tylko tak się złożyło, że islam wyrósł bezpośrednio z judaizmu, chrześcijaństwa nie było i chciałem pokazać teraz pewne zjawiska, właściwie relację telewizyjną z pewnego zjawiska, które być może mogło się stać początkiem przyszłej religii. I mam nadzieję, że filmik pójdzie, prawda? Proszę bardzo. Salam alejkum. Wczoraj w godzinach porannych lokalne władze Betlejem zostały zaalarmowane przez zaniepokojonych mieszkańców jednego z domostw, którzy donieśli o odkryciu w znajdującej się nieopodal ich miejsca zamieszkania stajni młodocianej matki wraz z niemowlakiem. Urzędnicy magistratu w towarzystwie policji po przybyciu pod wskazane miejsce dokonali przerażającego odkrycia. Zastali tam 14-letnią matkę, Marię Eś, i jej narodzone przed niespełna dobą dziecko. Noworodek owinięty był w szmaty, a za legowisko służył mu żłób zwierzęcy. W odtransportowaniu matki z dzieckiem do szpitala próbowali czynnie przeszkodzić pracownikom socjalnym niejaki Józef Eś, mieszkaniec Nazaretu, podający się za ojca znalezionego dziecka, wiejscy pracownicy najemni oraz podejrzanie wyglądający obcokrajowcy, nazywający się mędrcami i królami ze wschodnich krain. Dopiero zdecydowana postawa policji, która aresztowała demonstrantów, umożliwiła zaprowadzenie porządku. Obecnie trwa dochodzenie, mające na celu sprawdzenie tożsamości obcokrajowców. Zaszło podejrzenie, że przebywają oni w Betlejem nielegalnie i w przestępczych celach. Podczas rewizji osobistej podejrzenia te potwierdziły się, gdyż znaleziono w ich posiadaniu znaczne ilości złota i substancji odurzających, które najprawdopodobniej rozprowadzali w okolicy. Oni sami tłumaczyli mętnie swój pobyt w Betlejem boskimi wskazówkami i astronomicznymi anomaliami.
Podejrzane substancje chemiczne przekazano do zbadania w laboratorium. Podającym się za mędrców postawiono już zarzut posiadania i handlowania substancjami odurzającymi. W kwestii pochodzenia znalezionego niemowlęcia policja nie jest obecnie w stanie udzielić wyczerpujących odpowiedzi. Podający się za jego ojca Józef Eś jest mężczyzną w średnim wieku i biorąc pod uwagę wiek matki dziecka, władze rozważają wszczęcie przeciwko niemu postępowania karnego z paragrafu o zakazane kontakty z nieletnimi. Próby przesłuchania najemnych pracowników rolnych, nazywających się pastuszkami, nie przyniosły spodziewanych efektów. Znajdują się oni prawdopodobnie pod wpływem alkoholu i innych, niekoniecznie legalnych środków odurzających. Ich opowieści o objawiającym im się skrzydlatym mężczyźnie w długiej białej koszuli, który nakazał im udanie się w miejsce narodzin niemowlęcia i złożenie mu hołdu, są tego najlepszym dowodem. Sama Maria Eś poddawana jest obecnie badaniom specjalistycznym, mającym na celu ustalenie jej poczytalności. Stanowczo twierdzi ona, że jest nadal dziewicą, nie potwierdziła ojcostwa Józefa Eś, utrzymując, że ojcem jej dziecka jest sam Allah. Dodatkowo postawiony jest zarzut narażenia swego dziecka na utratę zdrowia poprzez niezabezpieczenie mu odpowiednich warunków bytowania po porodzie. Rzecznik prasowy tutejszego szpitala wydał w tej sprawie specjalne oświadczenie, w którym wyraził swe zaniepokojenie coraz częstszymi przypadkami ciąż wśród nieletnich, gdzie w grę wchodzą narkotyki i wykorzystywanie seksualne przez dorosłych. Alejkum salam.